Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku, w dzisiejszym odcinku pełen spontan. W... Nie tutaj, gdzie jest? Tu jest, we fre... nie frezarce, tylko w grubościówce ryobi. E, będę musiał wymienić e, ostrza, dwa, no, chyba dwunożowa jest, albo trzynożowa, już nie pamiętam nawet. Ponieważ e, dosłownie jak była jeszcze nowisieńka, czwarty może, czwarta deska, którą posłałem, miała w środku kawałek yy, wkręta. Oczywiście wyszczerbiło mi to nóż, a błąd był taki być może, że o dużą grubość jakby zjeżdżałem i jakby, jakby pod spodem nie widziałem, a że dużo zbierałem, no to nóż oczywiście wstępił się. Wiem, że jak się dokupuje noże do tej grubościówki, to są one dwustronne. Liczę na to, że fabryka też dała dwustronne i dlatego potrzebuję zamienić strony. Na początek potrzebujemy, wiem, że odkręcić cztery te śruby. Następnie mamy tutaj u góry schowane urządzenie do ustawiania tych noży. Ja ogólnie jestem słaby bardzo w ustawianiu <laughs> noży, dlatego trochę się z tego śmieję. Ale jak coś, to niedługo przyjeżdża Sławek na meetup, to, to wiecie, jakby mi się nie udało, to no. Także ten. Także rozkręcam na razie. Tutaj jak widać piękne dwa wyszczerbienie. Pewnie na obydwu nożach będzie powtórzone, bo to jest wysokoobrotowe, więc to pewnie jeszcze się zahaczyło. A jakże. No i teraz mamy ten przyrząd. Nie do końca wiem, jak on jest symetryczny, on jest asymetryczny, on jest asymetryczny. Albo ja jestem jakiś dziwny, albo on jest asymetryczny. Jego jakoś tu powinniśmy chyba jakoś położyć i jakoś do tego się ten nóż, nie wiem, czy teraz się ustawił ten nóż? To o to chodzi? Nie wiem, to by było za proste. Nie wiem, jeden odkręcę i zobaczymy, jak to <laughs> będzie wyglądało. No i okej, teraz jak mamy porudzowane śruby, mamy tutaj takie, zobaczcie, dwa otwory, za które możemy sobie włożyć jakiś śrubokręt, coś i zobaczcie, tu już nam wychodzi do góry. Nie wiem, czy teraz mi się uda to nagrać, bo jedną ręką <laughs> nadrywam, a drugą to już prawie wypadło. To już wyszło. Mam nadzieję, że mi się to nie rozsypie za bardzo. Dobra, chyba mamy to. Ale już zauważyłem smutną rzecz, że ostrze tutaj będzie jednostronne. Smuteczek. Ale przynajmniej są podane wymiary, więc może można kupić jakieś insze, lepsze. To jest jakieś dwa H S S osiemnaście procent. Może z D dwa kupimy. Bo to raczej, tak patrzę, Nie wiem, czy to jest do odratowania. Ma dwa takie momenty. One są dosyć głębokie. W zasadzie cała K T jest wjechana, widzicie? W sensie cała krawędź tnąca jest uszkodzona w tym momencie, wyszczerbiona. Więc trzeba byłoby wyprowadzić nową krawędź tnącą. sto sześćdziesiąt złotych chyba jednak pójdzie. Bo tego raczej łatwo się nie naprawi. A jak się naprawi, to nie wiem, jak będzie działało. Subcio. Dalej wymieniamy, moi drodzy. Trochę, jak słyszycie, głos mi się zmienił i ręce mi trochę schudły. A Sławek tak przez przypadek się tu pojawił. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, to będziemy wymieniali, czyli luzujemy wszystkie, wszystkie śruby. Z tym narzędziem mieliśmy trochę... Jak, jak, no, ono jest dziwne, bo tutaj trzeba ostrze ustawić, Sławku, do tego środkowego wypustka, nazwijmy to.
Przed.
No przed nim, od strony, od strony tej krótszej, no, przed nim ustawiamy.
Tak mówi producent.
Zresztą za chwileczkę wszystko zobaczycie. Także tak jak ja to robiłem wcześniej, luzujemy pierw, luzujemy pierw wszystkie nakrętki, śruby, a później wyciągamy to i pokażemy wam za chwileczkę, jak to dalej leci. No, zobaczymy, moi drodzy, jak to Sławkowi wyjdzie. Ja powiem wam, że pierwszy raz tak naprawdę, jak to odkręcałem, to była pierwsza taka styczność z tym. Mi zeszło z piętnaście minut z tym nawet. No to niby właśnie o, do tego etapu mi wychodziło i coś mi się blokowało. Sławek troszeczkę inaczej to odkręcił i mu wychodzi, widzicie. Czyli do jakiego momentu to odkręcamy, Sławku? Zdradź nam tą tajemnicę, bo ja się z tym męczyłem. Na wszystkich filmach troszeczkę odkręcają i to działa nagle.
Do, do pierwszego minimalnego oporu.
Pierwszy minimalny opór, żeby noża nie zakleszczyć też, tak?
Z filmu tutaj, bo tu dużo osób tego nie wie. Tu mamy takie dwie wypustki. I te dwie wypustki są nie po to, że to jest jakaś niedolewka, tylko to jest po to, żeby zahaczyć sobie ten nożyk na tych wypustkach.
Hmm.
O, w ten sposób.
On się stabilizuje, nie?
On się stabilizuje. On sobie chodzi góra-dół, tak ma być, bo tu są sprężynki pod spodem. Jedna sprężynka, o, pokaż tutaj. Jedna sprężynka i druga sprężynka jest po drugiej stronie.
Jeżeli by nie było sprężyn, to magnesik, żeby wyciągnąć ostrze, tak? Do ustawienia.
Tak. Teraz tak, ważna sprawa. To jest klin. Z jednej strony jest szerszy, znaczy węższy, z tej strony jest szerszy. Szerszą stroną idzie do dołu. Także on ma dociskać to ostrze. Zresztą ci, co mają strugarki, to wiedzą, o co chodzi. Wykręcając śrubę, ona się zapiera o, o to, o ten rowek i dociska nóż, nie pozwalając mu wyskoczyć. Jak to zrobić? Wkręcamy sobie tyle, żeby nie wypychać noża, tylko do pierwszego tak zwanego oporu.
Na zero, tak, no?
Na zero ustawiamy.
Wkładamy, to jest nowe ostrze. Ja w ogóle zwróciłem uwagę, że ono nie jest jeszcze jakoś tak tragicznie.
Ono w ogóle nie jest jak dla mnie ostre.
No, także o, można normalnie przejechać, nic się nie dzieje. Aczkolwiek jakby uderzyć, to da się skaleczyć. Dobra.
Sprawdzimy. Grubas.
Szkoda ci ostrza. Dobra, poczekaj, poczekaj. Gdzie jest ten, ten? O, siedzi, siedzi. Wchodzi do góry lekko. Teraz cała tajemnica jest, żeby to sobie tam wrzucić. O, siedzi sobie ładnie. Skacze.
Czemu to wcześniej tak dobrze nie szło? Musieliśmy z tym przyjechać na meetup, moi drodzy, żeby to montować. <laughs> Bo czasu nam brakowało.
Ustawiamy sobie, bierzemy wkrętak płaski, ustawiamy sobie mniej więcej pole noża, żeby nie za bardzo nie wychodziło.
Nie no, odpowiedz, czy to jest szklanka.
Tu materiał i tak nigdy nie dojdzie, bo są ograniczniki. Nie ma takiej możliwości.
Bardzo ważne, istotna, istotne pytanie. Co ze spawaniem żeliwa?
Jest polane.
Inside joke. Inside joke.
Tak, tak, tak. Teraz ustawiamy sobie mniej więcej.
Postaram się wam tak najlepiej pokazać, bo na filmach tego tak dobrze nie pokazują właśnie. Taki screen wrzucają, który jest nie do końca może zrozumiały.
Musimy sobie troszkę jeszcze go ustawić.
Mógłbyś poruszać tym ostrzem, żeby pokazać, jak ono chodzi? Zobaczcie, widzicie?
On, ono ma sprężynkę.
Ono się wysuwa. Tam są dwie sprężynki te właśnie.
Dobra, i sobie ustawię.
I teraz ciekawostka jest taka, że ostrza, które kupujemy już później, są dwustronne, dwustronnie ostrzone, więc jak tutaj stępimy, to obracamy. Oryginalne, fabryczne są, pokazywałem wcześniej, grubas akurat na filmie, są jednostronne.
Teraz tak, ważna sprawa. Przytrzymujemy sobie, o właśnie, trzeba uważać na to, żeby nie zjechać palcem na, na ostrze, bo będzie au, au, palce w heblarce,
Au, au. W czym?
w strugarce. Ale to był cytat, prawo cytatu mi obowiązuje.
No, już mu się jakieś cy cycaty marzą.
Cytatę?
Cycaty.
Dobra. Trzymamy to sobie, bierzemy sobie klucz, który leży gdzieś w tle. Łapiemy sobie to dwoma śrubami, kręcąc w lewo, w, pra w prawo znaczy, nie, w lewo, w lewo, wykręcając, dobrze mówię?
Wykręcając zapieramy, tak.
Tak, zapieramy sobie. Czujemy, że wypycha to ostrze. Staramy sobie nie pociąć palców przy okazji. Słychać sprężynkę.
I drugą śrubę też sobie przyłapujemy, tak żeby już bezpiecznie zdjąć sobie to, ten cholerny przyrząd.
Tutaj jeszcze zaraz będziesz mógł powiedzieć, Sławku, dla ludzi, którzy mają wyobraźnię, bo ja, mi tak akurat trudno sobie to wyobrazić, ja mam problem, jak ktoś mi tłumaczy, a ja tego nie widzę. Odnośnie ustawiania na magnesy, nie?
Tak.
To zaraz też powiemy, będziecie mieli kompendium wiedzy.
Tyle, że na magnesach potrzebujesz mieć dwa płaskie blaty od, odsłonięte. Zdejmujemy, ostrze już nam nie chodzi. Możemy śmiało skręcać. Robimy to w następujący sposób. Mechanicy pewnie łapią, o co chodzi. Bierzemy, zaczynamy sobie od skrajnych śrub. Skręcamy do pierwszego oporu pierwszą śrubę, żeby nie pokrzywić noża. Druga skrajna śruba, żeby nie pokrzywić.
Stabilizacja obrazu, jak ruszasz ręką, próbuję to stabilizować i drga ekranem. Pierwszy raz widzę taki bug. Zobaczcie to na filmie.
I jedziemy kolejno.
Ciekawe.
Kolejna skrajna śruba.
Praktycznie nieruchomo trzymam telefon.
Tylko że y, mm, jako nagranie może już tego nie być.
Patrz. Będzie, patrz na ranty, widzisz? Patrz na ranty. Ja nie ruszam telefonem w ogóle. Z ruchem Sławka to się wszystko ten.
No, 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 no. Ale beka.
Ciekawe. No.
Sławek psuje kamerę.
<laughs> Znalazłeś buga.
Nie, kamera jest trzeźwa, okej.
On próbuje dostosować ten, chociaż on z żyroskopu, z żyroskopu powinien korzystać z kamery, no ale mniejsza o to.
I kolejna, i kolejna skrajna śruba i sobie tak kręci. Tu na końcu będzie bardzo ważna rzecz, żeby polecieć kilka razy przynajmniej po wszystkich śrubach i je dokręcić jeszcze, tylko z wyczuciem.
Czy powinno się co jakiś czas kontrolować te śruby?
Można. Aczkolwiek jak są mocno dopierdzielone, to już nie ma co kontrolować.
Ile pan zaleca newtonometrów?
Tyle, ile ma nastawę klucz fabryczny.
Hmm, już myślałem, że tyle ile pary w łapie. I jaka długa przedłużka.
Nie.
I młotek duży.
Pół obrotu przed ukręceniem śruby.
Tyle, ile zakłada producent.
Czyli tak z grubsza tak by było.
Mhm.
Dobrze, że mamy ten klucz oryginalny, co dała fabryka dynamometryczny.
To Sławkowi ręka szybciej odpadnie. Dobra, mamy wszystkie przyłapane. No, tak właśnie działa ten świetny klucz, że trzeba go obracać co chwilę. Do pierwszego oporu następna śruba, do pierwszego oporu kolejna śruba, jest opór, opór, następna śruba, następna, następna i ostatnia.
I jeszcze raz lecimy sobie. O, kolejny obrót można zrobić, pół obrotu, pół obrotu. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeżeli byśmy dokręcali nierównomiernie i mocno pojedyncze śruby, to byśmy mogli powyginać, wyginać nóż.
Po, powygi-, powyginamy nóż. No i to jest w zasadzie wszystko, co trzeba było.
I ważna rzecz, to co teraz Sławek robi, to jest sprawdzenie, czy to chodzi.
Obrócić wałkiem, czy nic nie ma.
Tarcia, uderzenia, klinowania.
Tak. Można optycznie sobie zweryfikować, czy to jest.
Śrubek nie zostało.
W miarę wystaje. No i tyle. Od cała filozofia.
Dobrze, a gdybyśmy mieli na magnesy to na przykład ustawiać.
Na magnesy ustawisz tylko wtedy, kiedy tu będziesz miał, że tak powiem, płaską magnetyczną powierzchnię. Wtedy ustawiasz sobie
Mhm. Tak jak w tej, co na live ustawiałem.
nóż.
Nóż w pionie.
W heblu, w, w strugarce, a nie w grubościówce typowo tak.
Ustawiasz sobie nóż, tylko że wtedy to się robi od tamtej strony. Stawiasz nóż sobie na sztorc, łapiesz sobie jedną część, jedną stroną, połówką magnesu do blatu, drugą połówką do noża.
Mhm. Mhm.
Wyciągasz sobie nóż na odpowiednią wysokość, łapiesz i nie przykręcasz jeszcze, tylko jedziesz z następnym nożem. I tak każdy nóż przyłapujesz sobie, dopiero zdejmujesz magnesy i dokręcasz. Wszystkie noże na pewno będziesz miał ustawione na tą samą wysokość.
Okej.
Innej opcji nie ma. No i od z grubsza cała filozofia.
Wiecie, bez problemu bym to zrobił bez Sławka, ale że tak tu było, chciał się pokazać przed kamerą, to wiecie.
Nie chciał.
<laughs> Musiał.
Musiał.
Tak. Także moi drodzy,
Bo, bo pewien jegomość nie ogarniał.
O!
nie, nie ogarniał, ma po prostu P dziesięć C. <laughs> Dobra, także Sławkowi dziękujemy bardzo za pomoc. A za chwileczkę zobaczycie, nie, nie zobaczycie, bo to miał być tylko o wymianie ostrzy, więc nie zobaczycie nic więcej. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, suba. Grzesiu, co jeszcze powiemy?
Powiemy na zdrowie.
Mm.
Na zdrowie. Bo się z kabelkiem są B.
I przerwa techniczna.
I, że tak powiem, bożkabelkowy. Także moi drodzy, do zobaczenia, hejo!
Ej.